And temperature element dissolve into the fire, breath element dissolve into the wind. That is the substantial lineage of body, how exhaustion into the four element. But consciousness cannot dissolve into these four elements because different definition. So therefore, consciousness still continue performing next stages, which means is the last moment clarity awareness of this life is as the cause, and the first moment clarity awareness of next just immediate the existent bardo <coughs> mind or consciousness is as incarnation, the incarnated, or that is next birth. So this is continue going through the life after of life. So therefore, who is incarnation? Is the consciousness. Mentally we can incarnate it, but physically we cannot incarnate. But people misunderstanding, they couldn't distinguish the different characteristics between physical and the mental, mind and body, they couldn't understand different. Therefore, they have doubt incarnation, because physically true is not incarnation, cannot incarnate it, cannot comes from past life. Physically cannot through continue next life after life, not possible. But mentally, yes, comes from past life and can through life after of life, beginningless until endlessly. That is really how we understand incarnation.
Nie rozumiemy procesu inkarnacji, dlatego że nie rozumiemy, że fizycznie nie możemy się inkarnować. Natomiast możemy inkarnować się mentalnie, czyli inkarnacja jest procesem mentalnym. To samo, co mówiliśmy wcześniej o momencie narodzin, to samo dotyczy śmierci. Czyli jeżeli człowiek umiera, to ciało powraca do czterech elementów. I tak ciało powraca do elementu ziemi, krew do elementu wody, temperatura ciała do elementu ognia, a następnie oddech do elementu wiatru. Ciało rozkłada się i powraca, ale ten proces rozkładu nie dotyczy świadomości, ze względu na to, że świadomość ma inne charakterystyki, jest odrębną kategorią. I dlatego też ostatni moment świadomości staje się przyczyną, a nowa inkarnacja, czyli moment odrodzenia, staje się jak gdyby efektem i skutkiem. I to nam pokazuje na kontynuację, tak jak w wypadku narodzin, tak w wypadku śmierci.
<clears throat> So, however, if you believe, if you understand the incarnation, then sure we can understand all sentient beings already our mother. That is important because our birth, how many times we born, and then you cannot count the number, because we are born in the same samsara since from beginningless time, endlessly. So therefore, our birth is no number. It's numberless times we are born. Over and over and over, born after the birth, after of death, birth after of death, birth again after of death. So there's no count number. So in this logic, we understand 99% is sure is different. If you are born from related to the mother, then must be is 99% is sure is different mother. You cannot be born from same mother, <coughs> same parents. Cannot. So each life is different relative to the different beings, mother and child relationships. Therefore, the other sentient beings countless are our mother already relations, and future also coming connections.
Jeżeli zrozumiemy proces inkarnacji, to zrozumiemy, że wszystkie istoty były naszymi matkami. Jeżeli zrozumiemy ten proces inkarnacji i proces kontynuacji świadomości, to zrozumiemy, jak niezliczone formy odrodzeń przyjmowaliśmy i jak wielokrotnie rodziliśmy się, umieraliśmy. Jednocześnie jak w różnych byliśmy odrodzeniach, co oznacza, że w 99% rodziliśmy się z innych matek, czyli kto inny był naszą matką w procesie odrodzenia. Czyli jeżeli zrozumiemy ten proces inkarnacji, kontynuacji świadomości, to wówczas uwierzymy w pełni w to, że każda istota była kiedyś naszą matką.
So, <clears throat> if you want to generating the pure bodhicitta mind, so first to understand, to recognize all sentient beings our mother, and top of there to remember their kindness from beginningless. And then is top of there you need to add the repaying them, start to repaying them their kindness. And then is the fourth stages is you must be generate a heart warming love or compassion to them.
The fourth. And then is fifth is real compassion is coming after the generating the heartwarming love, and then is fifth is the real compassion is coming. If you can generate pure compassion, and then is the fifth, the pure motivation or the pure intention, the supreme intention to bodhicitta mind, which is we say the resolute intention, bodhicitta mind or something is like pure, the extraordinary <clears throat> intention mind is coming. If your mind is finally full, like the resolute intention or the something supreme intention mind, then that is the direct foundation, direct the fundamental, the cause of real generation bodhicitta mind or cultivating mind of enlightenment is coming. There's seven stages, you know, usually it's a as there's the seven stages, the orientation, the from the cause and effect. So that is how can you healing the power of compassion to you and to other sentient beings, how to training our mind. That is today our topic is leave here. And then if you have any questions, we can be for 10 minutes for question answers after this translating. <clears throat>
Jeżeli naprawdę pragniemy wzbudzić w sobie umysł bodhicitty, musimy najpierw głęboko zrozumieć, że wszystkie istoty były naszymi matkami, a następnie wzbudzić w sobie życzliwość w stosunku do tych istot płynącą z serca i pragnienie następnie, aby odpłacić tym wszystkim istotom, które tak wiele życzliwości i dobroci sprawiły, że my doświadczyliśmy tej życzliwości i dobroci. I wówczas pojawia się w nas głęboka miłość i współczucie. To jest kolejny czwarty stopień. Następnie pojawia się, jeżeli tego wszystkiego doświadczamy, prawdziwe i głębokie współczucie i prawdziwa intencja i motywacja. Tak zwany umysł bodhicitty, który w efekcie jest podstawą oświecenia. I to jest właśnie tych 7 stopni, Budowania umysłu bodhicitty, który sprawia, że nasze współczucie ma leczącą moc i jest leczniczym, jest tematem naszego dzisiejszego wykładu, czyli lecznicza moc, staje się leczniczą mocą umysłu. To na tyle, jeżeli chodzi o wykład. Jeżeli macie jakieś pytania, to mamy 10 minut, żeby je zadać.
Rinpoche.